Widzowie, nie podoba mi się to, że ja wchodzę znów na ten pieprzony serwer i już widzę, że jestem w totalnie innym miejscu niż być powinienem. W ogóle nie wiem, czy ja nawet na serwerze już jestem. Czy mnie nie przyniosło do jakiegoś single świata jak ostatnio. Dobra, tak czy siak. Przeanalizujmy, gdzie ja jestem. Woda, sześćdziesiąty dziewiąty level, standard, jak zwykle musi tak być. Jakaś góra, jakaś połowa statku. Wyspa odrobinę mi przypominająca Polskę. Dobra, no zobaczmy, gdzie będziemy. Aha, już wszystko jasne. O Boże. Musi oczywiście do takiej dziu... O, dzień dobry. Kto ty jesteś? Marek. Mareczek mały. Jej, kurde. Kabanos, nic mi nie zrobisz. Plecak. Master Egg. Wezmę sobie książkę. Gdzie ty ma... A, on chyba na ostatniej stronie. A, okej, dobra, to wróćmy się i przeczytajmy najpierw notatkę. Dzień pierwszy. Pewien szarogłowy wieśniak nas tu zamknął i nie zostawił ani picia, ani jedzenia, ani masek gazowych, bo ta kopalnia jest bardzo niebezpieczna, bo w tej kopalni znajdują się toksyczne opary, które mają się kiedyś wyczerpać, ale zanim to się stanie, minie dużo czasu. Władek W. Po pierwsze, analfabeta. Podpi- Dobra, podpisuję się pod tym. A mam to gdzieś. Dobra. Ej, chwila, bo nie przeczytałem sobie Master Egga. No le. No idiota. Dobra, ale chwila, czekajcie, może sobie później zobaczę na nagraniu. Widzimy się zapewne gdzieś zaraz, wezmę sobie stanę w tym kącie. Okej, już wszystko wiem. Eee, na tym pisało tam, że ma być ten. Że tam, yy, że kurde, jak to powiedzieć? Że kopalnie oznaczone specjalnymi sztandarami pomarańczowo-czerwonymi z czaszką czarną to są grobowce. I na takich właśnie statuach jak ta znajdują się jakieś tajemnice tych grobowców. Ciekawi mnie to co za tajemnice, ale dobra, znalazłem. Widzę, że tutaj był wagonik, po który, z którego mam złoty kilof jakiś, książkę z piórem. O, kolejna notatka. Parę osób zmarło, więc rzuciliśmy ich ciała do lawy. Znaleźliśmy trochę jedzenia ukrytego w wagonie. Czyżby ten szarogłowy typ nam to zostawił? A może ktoś nam pomaga? Tak czy siak, liczy się to, że żyjemy. E, dupa, nie żyjecie. Zdechniecie. Prędzej czy później. A w ogóle co jest w tym plecaku? Jedzenie, tak! Co prawda to nie, ale to tak! Zniszczyłbym to sobie żółtym kilofem, gdyby nie to, że żółtym kilofem nie da się nic wykopać, poza kamieniem. Tak a propos kamienia.
Cyk. Dobra. Skok! Skok! Dobra, jesteśmy. I co, mam tam iść dalej? Tutaj chyba trzeba będzie iść dalej. Chyba nic nie aktywowałem. Chyba. Coś lepiej pójść na stradaku. O nie. Chyba jego aktywowałem. Dobra. A tu są w ogóle jakieś skrzyneczki, zobaczmy sobie. Obsydian, łopata złota ze szczęściem trzy. Po, po kiego mi to? Więcej obsydianu. Pochodnia, to jest to, czego ja potrzebuję. O tak. O tak, dobra, jest git. Teraz to będę miał światło, a nie. Łódki. W ogóle... Jaki geniusz, przepraszam bardzo, przeniósł łódki do jakiejś podziemnej kopalni z jakimś gazem dziwnym, którego w ogóle chyba nie ma, bo jakoś nic się nie dzieje. Chyba. Chyba, że to gaz rozweselający. Ha, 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 słuchaj. Słuchaj jak moje życie. Dobra. Słuchaj jak życie bez wody cytrynowej. Cytryndor wie, o co chodzi. Dobra, rozwalamy kolesia. Dziękujemy za szmaragd. Zbieramy łódkę. I tu. Czy ja mam skakać po łódkach, po tej lawie? Błagam. Nie ma tu... A, dobra, spróbujmy. O dobra, nie trzeba było. Dobry jestem. Kurde, jak dam radę. Dobra, próbujemy. Uff, było blisko. A straciłem pochodnię swoją i dupa i nie będę, nie będę nic widzieć. Proszę, żyj! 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 O dobra, żyję. To jest creeper. Jak ja mam tu przejść? Przecież to jest masa dynamitu. Że to, to jest ta pułapka. Dobra. Ja pierniczę. Fu. Dobra. X D Enderman z T N T w dłoni. O. O. Tutaj widzę chyba guziczek. O, wagon, dobra. Robimy tak. Dojeżdżamy do ściany. Teraz hop. O nie, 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 nie. Jedź szybko. Jedź najszybciej jak możesz. Czego to jedzie tak wolno?
T N T jest już prawie za mną. Dobra, wysiadamy, biegniemy. To jest zbyt wolno. Uff. Jezu! Dwa serca! Zawału bym prawie dostał. Fu, szysz. Pochodnia jest nowa. Nie biorę tych eterycznych, one świecą jak gówno. A redstone'owe jeszcze gorzej. Jest wyjście. Boże, dziękować. Dobra, tych łódek chyba już nie będę potrzebował. Wyrzucę sobie je. Ale no postawię gdzieś tu, może się kiedyś jeszcze przyda. Przydałaby się broń do walki z tymi pająkami. Albo innymi mobami. Dobra, szybko. Jest skrzynka. Coś. Drewno, patyki, piórka, to i kolejna książka. Dobra, co z drewna mogę skraftować? Tylko trzeba myśleć mądrze, bo mam tylko dwie sztuki. Okej, wsiadł. Wsiadł zombiak mały. Może jeszcze ten pająk wejdzie. Chwila, łódka, łódka, łódka druga, łódka druga. Wykorzystajmy łódkę i weźmy do niej pająka. No to jest big brain w sumie trochę. No właź do tej łódki! Ja cię kręcę. Dobra, crafting stawiam szybko tu. Co ja mogę wytworzyć? Miecz. Mogę stworzyć miecz. To brzmi jak pomysł, który trzeba będzie zrealizować. Że mam teraz takie cholerne lagi przez, to, przez ten wielki wybuch T N T. Dobra. No co jeszcze? No drugi przyszedł na potańcówkę. Gdzie jest miecz? Okej. Teraz to ja mogę ich zabić. Nie chcę umrzeć. Uff, żyję. Ta nici se wezmę. Oczy wyrzucę. Co mogę jeszcze skraftować? Zostały mi trzy patyki. I w sumie więcej patyków. Łuk. Mogę skraftować łuk, ale nie mam... A nie, chwila. Mogę? Mogę. szesnaście krzemienia, szesnaście tego i pióra. Pog! Idealnie na stak strzał. Dobra. A jeszcze tutaj była jakaś notatka, jeśli dobrze widziałem. Dobra. Odczytajmy ją sobie.
Dzień dziesiąty. Udało mi się uciec, niestety y, mi jednemu. Cała moja rodzina, która była, która tam była, zmieniła kolor skóry przez uzamknięte chyba. Stała się zombiakami, bez mózgu, przez co wszyscy po, popadali do lawy i tylko mój brat Marek Wiśniewski. Czekaj, czy to był ten Marek W, którego ja widziałem i biłem? Przeżył. Obudowałem go kratami i obiecałem sobie, że do niego wrócę i uleczę z tej dziwnej choroby wywołanej przez gaz na u... uciekinierów. Gaz na uciekinierów. Nie, ga wywołany przez gaz. Tu powinna być chyba kropka. Na uciekinierów czekała pułapka, która miała wysadzić pół kopalni. Na szczęście mi udało, mi się udało na nią nie wdepnąć. Oby nikt jej nie włączył. Kieruję się w stronę latarni, gdzie podobno znajduje się wioska, czy tam królestwo. Władek W. Okej, jest jakieś królestwo czy wioska? Chyba tam będę się kierował. Ciekawi mnie, którą, którą stronę, przepraszam bardzo, by było do tego miejsca. O, jaki ładny delfin. Dwa utopca. Um, pójdźmy tu. Pójdźmy tu. Wioska i miasto, kopalnia. Tam jest, tam jest miasto, ale dobra, no jak pokazują, że w tamtą stronę, to dobra. Nie będę, nie będę się kłócił z tabliczką. Aż ty możesz? Dziękuję. Chwila, czy to jest właśnie od ta flaga, o której mów, mów, był ten mister Egg? Dobra, zostawmy sobie może wejście plecakiem? Nie, może nie. Uuu. Grobowiec wejście! Tylko że jest zabudowane. A łapką mi się nie chce tego kopać. Kopalnia kruchego kamienia. Dobra, widzę, my sobie na tym miejscu chyba skończymy dzisiejszy odcinek. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. No, ciekawi mnie, co się potoczy dalej na tej wyspie. W następnym odcinku chyba dotrze... postaram się dotrzeć do tej wioski i przejść ten grobowiec. Dobra, ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć. Pa, pa.